Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Tak, jestem już wyszykowana, bo zaraz zaczynam pracę, a po pracy chcę jeszcze skoczyć do sklepu, bo muszę parę rzeczy kupić. Bo jak widzicie po tytule, dzisiaj będę miała specjalnego gościa, którego dawno u mnie nie było, a już tyle razy się, wiecie, umawialiśmy i zawsze było coś. Głównie ja odmawiałam, bo nie miałam czasu, wiecie, później miałam ten wyjazd na urlop, więc troszkę mi, że tak powiem, no, absorpcja pewnymi innymi kwestiami ważnymi również dla mnie nie pozwoliła, żebym w końcu to spotkanie nam ustawiła. Ale w końcu jest, więc dzisiaj będę rozpieszczała mojego gościa. Zresztą wy wiecie, zwłaszcza te osoby, które dłużej mnie oglądają, wiecie, że ja uwielbiam rozpieszczać moich gości, lubię stwarzać im taką atmosferę, żeby poczuli się u mnie wyjątkowo i to nie ma znaczenia, czy jest to zwyczajna koleżanka, czy jest to rodzina, czy jest to przyjaciółka, czy jest to po prostu przyjaciel, mężczyzna, po prostu. Tak mam. Zawsze tak miałam. Ja uważam, że trzeba tak naprawdę... O, przepraszam, źle trzymam tą kamerę. Że trzeba ludzi dopieszczać, a po to są spotkania i po to zapraszamy zarówno do naszego domu, jak i do naszego życia ludzi, których chcemy mieć w swoim życiu. Jeśli ktoś jest, kto nie chce być z nami, jeśli jest ktoś, kto na wszystko będzie kręcił nosem i ktoś, kto nawet jak pięknie się przygotujemy, nie będzie zadowolony z tego, w jakiej otoczce jest, w jakim domu jest, w jakim towarzystwie przebywa, to znaczy, że ten ktoś nie jest dla nas. Więc powiem Wam szczerze, zresztą już Wam kiedyś też mówiłam, że ja ostatnio naprawdę zrobiłam taką czystkę w swoim życiu, jeżeli chodzi o znajomych. Wy też mi pisaliście, że też takie czyszczenie znajomych w życiu swoim również poczyniliście i czujecie się wolni. Powiem Wam, że to jest fajne uczucie, takie oczyszczające, takie ożywcze, jak możemy z naszego życia pozbyć się ludzi, którzy są dla nas kulą u nogi, którzy są wobec nas nieszczerzy, którzy są wobec nas no niefajni, tak może ogólnie rzecz nazwę, są po prostu niefajni, więc tak, moi drodzy, czas na zmiany, czas na nowe, czas na nowych ludzi w naszym życiu, bo tak po prostu czasem jest, na tym też polega życie.
I dobrze, moi drodzy, jeszcze tylko Wam pokażę, bo zaczęłam sobie różne rzeczy takie, wiecie, te kolorówki co jakiś czas wyciągać z moich zapasów i tym razem wyjęłam oczywiście Rouge Edition Velvet Bourjois. To jest ta pomadeczka i to jest numerek Velvet 30. Mam nadzieję, że kamera sfokusowała i będziecie to widzieli. Dobrze, moi drodzy, to co? Ja zabieram się za moją pracę, później szybko zakupy, no i Wam pokażę, co też takiego ciekawego zamówiłam, bo mam jedną paczkę, którą Wam muszę pokazać. Może to jutro, nie dziś, ale na pewno Wam w tym odcinku pokażę. No i pokażę Wam, jak przygotowałam stół i co przygotowałam na nasz uroczy, a jakże wieczór. Tak więc, moi drodzy, nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was oczywiście do oglądania. Zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
Jest, moi drodzy, jest moje zamówionko. Mówiłam Wam ostatnio, że kończą mi się te cudowne odżywki do włosów Bed Head. No, genialne są. Jedna była w cenie, kurczę, teraz nie pamiętam, chyba 40 parę złotych. No one są troszkę droższe, ale dziewczyny z długimi włosami, dłuższymi włosami, które znają problem plączących się włosów, trudnych do rozczesania, włosów, które no pomimo swej długości, no wiadomo, będą obciążały długość włosa i będą miały problem z uniesieniem, wiecie, no tych włosów do góry, no to serio, ta odżywka zrobi Wam taki fajny volume i będą, na pewno nie będą to włosy, które się będą puszyły, ale też nie będą to włosy, które będą takie, jak ja to zawsze mówię, przylizane. Wiecie, o co chodzi. To będą włosy, które będą lekko uniesione u nasady, dostaną takiej struktury troszkę matowych włosów, ale ja wyrównuję tą matowość właśnie olejkiem z Marionu i to właśnie kombo bardzo, bardzo mi się sprawdza. Zresztą wielokrotnie też mówiliście, że mam bardzo ładne włosy i co z nimi robię, więc właśnie to jest ten taki zabieg, który stosuję od lat i on mi się naprawdę sprawdza, więc Bed Head koniecznie. Ja mam już zapasik, więc się bardzo cieszę, a wiem, że te odżywki potrafią naprawdę bardzo szybko znikać z półek sklepowych. Nie widziałam akurat ich w Rossmannie, więc postanowiłam zamówić przez Allegro i tu znów koniecznie odwołuję się do tego, żebyście robili sobie zakupy przez tipli. Na dole macie link W opisie. Logujcie się tam, rejestrujcie się i róbcie sobie zwroty w każdych zakupach, jakie robicie na Allegro, bo po prostu to się opłaca. Zawsze zwrot, nawet minimalny, niech to będzie, wiecie, 10 groszy, ale jak będziecie często różne zakupy robić, to gdzieś z tych pieniążków drobnych, wiem, pieniążków, tych drobnych pieniędzy naprawdę uzbiera Wam się fajna sumka. Od co?
Kupiłam 3 kostki masła, bo chyba była jakaś większa promocja, więc wzięłam 3. Tutaj mam taką chyba paryską bułeczkę, tylko że ona jest chyba z owsem. No dobra, miesza z tym. Takie wzięłam krakersy sezamowe, ale one są z makiem, bardzo dobre. No oczywiście prosecco, więc zaraz wędruję do lodówki, żeby się chłodziło. Wzięłam jeszcze takie dwie zupki Vifona ostro kwaśne. No musiałam ponownie wziąć ten paryski chleb w stylu tureckim z czosnkiem i kolendrą. Antipasti, czyli wzięłam te papryczki nadziewane serem. Myślałam, że to jest ser kozi, ale to jest chyba zwykła feta. Do tego bagietka czosnkowa i dla mojego gościa kajzerki. A bagietkę wzięłam dlatego, że dzisiaj będę serwowała wieczorkiem krewetki. Ostatnio przeglądałam sobie szafki i stwierdziłam, że muszę domówić te soki z cytryny, bo już mi się kończą, ale powiem Wam, że przepięknie zapakowali, bo dali naprawdę dużo tej folii. I tutaj też porządnie w ten karton było to ładnie zapakowane, więc bardzo, bardzo się cieszę. Już Wam powiem cenę. Sok z cytryny, 6 butelek kosztowało mnie 54, o to Wam pokażę, 54,99. Bardzo dobra cena. Również wspierałam się tą opcją odroczona płatność. No dobrze, już będę miała zapasik. Zobaczcie. Jest naprawdę świetny, nadaje się do ciast, nadaje się do sosów, nadaje się do herbat, a teraz wiecie, że będą zimowe herbatki, więc tym bardziej się cieszę, że zapasik jest już u mnie. No więc przygotowuję, moi drodzy, dla mojego gościa guacamole. Ale tym razem, wiecie co, dałam suszone pomidory, bo tak jakoś ładniej mi wyglądały. Awokado, połóweczka, pół cebuli. I teraz tak, nie mam czosnku takiego świeżego. Byłam w Biedronce, ale niestety nie widziałam ładnego, takie były jakieś zdezelowane, więc musiałam się uraczyć tutaj czosnkiem suszonym. Do tego dałam sól, oliwę i dałam jeszcze tą cytrynę. Tak, tu mam zapas. Pokazywałam Wam w tym vlogu, jak otwierałam tą paczkę, że zapas jest. Dobrze, kochani, nie gadam. Biorę się za robienie guacamole.
Wow, zobaczcie, jakie piękne to guacamole wyszło, takie kremowe. Zaraz jeszcze sprawdzę, dosmaczę. O, tu się pomidor cały nie zmiksował, ale nieważne, najważniejsze, że jest. Do tego wiecie co, nie wyrzucałam jeszcze... Gdzie jest ta pestka? Nie, wyrzuciłam ją. Kurczę, miałam jej nie wyrzucać. No nic, mam nadzieję, że to nie zczernieje. Chociaż nie powinno, bo cytryna tutaj jest, więc... Dobra, kochani, przekładam do pojemniczka i wieczorem na pewno będzie przepyszne do naczosków. Moi kochani, tutaj przygotowuję się na no, małe spotkanko dzisiaj wieczorkiem, więc przygotowałam przepyszne krewetki, mam bagietkę, ale powiem Wam, że <laughs> muszę jeszcze pójść, wziąć kąpiel taką długą, bo pewnie wieczór też będzie długi. Dzisiaj wina nie kupowałam, będzie prosecco, ale słyszałam, że mój gość ma przynieść czerwone wino, więc ja daję tutaj, powiedzmy, do naszej przystawki prosecco, natomiast później będziemy się raczyć czymś innym. Tutaj dam całą resztę, masę przepysznych rzeczy. Na razie tylko tak sobie, wiecie, ustawiłam, żeby sprawdzić, czy to wszystko mi się ładnie pomieści. No i tam pewnie świecę zaraz odpalę. Póki co, kochani, płonę. Idę brać gorącą kąpiel i muszę się wyszykować. Trzymajcie kciuki za udany, miły wieczór. Rendezvous. Czas zacząć.
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아. 왜 yeah. 문자 하나에 다 담길까 그 많은 얘기가 마주보고 하긴 어색한 마음 하얀 종이 위에 yeah. 펜이 닿았으니 용기 내.
Moi drodzy, przyszłam z pożegnaniem. Wczoraj się już do Was nie odezwałam, no bo wiadomo, że wieczór poświęciłam zupełnie komuś innemu. Zresztą brzydko to brzmi, poświęciłam. Spędziłam czas wieczorny z kimś, z kim tak naprawdę od dłuższego czasu chciałam i cieszę się, że w końcu do tego doszło. Dzisiaj się do Was mało odzywałam, bo miałam taki mocno organizacyjny czas. Musiałam wiele tematów pokończyć, niektóre mi się rozpoczęły, więc siłą rzeczy Stwierdziłam, że no nie, no nie będę, wiecie, na siłę włączała kamerę i mówiła Wam, czym się zajmuję, bo to zupełnie, absolutnie nie ma nic wspólnego z tym, co robię tu na YouTube. Ale dobrze, kochani, postanowiłam, że jeszcze nie, dopóki nie zmyję makijażu, przyjdę do Was się pożegnać i maska wjechała dzisiaj na moje włosy. Soft Intense marki Orevle. One są naprawdę genialne. Co prawda zapach jest taki, tak jak Wam chyba mówiłam, różano-kwiatowy, czegoś, czego ja nie znoszę. Ale spoko, stwierdziłam, że potrzebuję takiego nawilżenia i takiej troszkę regeneracji, więc <clears throat> tę maskę też muszę zużyć w końcu, więc wiecie, no nie wyrzucę jej. Więc spokojnie sobie tam za 2-3 godzinki w niej posiedzę. I jedna z Was, kurczę, nie pamiętam, Marta? Chyba Ty, kochanie, mnie pytałaś, przepraszam, jeżeli to nie Ty, to wybacz. Pisałaś do mnie w komentarzu, znaczy napisałaś mi takie, dałaś mi zapytanie odnośnie tego, czy ja to maskę nakładam przed myciem. Tak, to co zawsze Wam powtarzam, ja te maski nakładam na suche włosy. Jeżeli czuję, że po 2-3 dniach one już są takie, wiecie, przyklapnięte, już są takie nieświeże, <clears throat> troszkę przetłuszczone, końcówki suche, bo tych kosmetyków jednak sporo jest na tych włosach, no to wtedy właśnie wjeżdża taka maska na suche włosy. Jak ja mam na przykład dzień sobota, niedziela, teraz to może niedzielę nie, no bo w niedzielę pracuję, ale jak ja mam wolne niedzielę, to potrafiłam praktycznie pół dnia z taką maską sobie przechodzić i dobrze zrobiło to moim włosom, robiło to i robi moim włosom, może tak powinnam powiedzieć. Także te maski są genialne i później normalnie 2 razy myję sobie szamponem, żeby dokładnie tą maskę z tych włosów, tych łusek po prostu zmyć. I tyle. I powiem Wam, że się cieszę. Wiecie, że mam spory zapas tych masek, więc na razie żadnej nie kupuję. Co do pielęgnacji włosów, to wiecie, bo Wam też mówiłam o różnych kombach. Jest ten Bed Head, który Wam... No i padła mi bateria. Starałam się tak w miarę sprawnie Wam wszystko powiedzieć, ale jednak widocznie nie zdążyłam. Nic to, moi drodzy. Nie wiem, nie pamiętam, na czym skończyłam. W każdym razie maski Wam polecam, tej marki Orevle. Tak jak mówiłam Wam o tych moich kombach, czyli ta Bed Head głównie dla włosów dłuższych, z tym, że włosy mają problem z tym, że włosy Wam się plączą, macie trudności z rozczesywaniem, to jak najbardziej Tamta odżywka zrobi Wam fajne volume, tak. I no i oczywiście Marion, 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 jak najbardziej. I teraz jeszcze sobie też od dłuższego czasu testuję Isana, ten olejek arganowy bodajże, chyba tak, wiecie który, ja go Wam pokazywałam też w jakimś vlogu. Więc to, czy ja coś jeszcze takiego ciekawego mam do włosów? Ostatnio nic takiego nie odkryłam, więc tylko i wyłącznie wspieram się tymi kosmetykami, o których Wam cały czas mówię. I będę Wam o nich mówiła, dlatego że wiem, że tutaj jest kilka nowych osób, Wy może o tym nie wiecie, a poza tym ja lubię promować też rzeczy, które są genialne, które mi służą, które mi naprawdę mi wspomagają moją pielęgnację. Wiem, że też pytacie o pewne rzeczy właśnie takie kosmetyczne, wiem, że z moich polecajek korzystacie. Coś, co bardzo kocham i uwielbiam, to to, jak mi robicie screeny własnych zakupów, zdjęcia własnych zakupów, wysyłacie do mnie przecudowne perełki. Ostatnio, mam nadzieję, kochanie, że Ty się nie obrazisz, ale ja to muszę po prostu pokazać. Już Wam mówię, już Wam mówię, dostałam przepiękne zdjęcie odnośnie... Czekajcie, poczekajcie. Ola ostatnio mi przesłała, zobaczcie, jakie piękne zdjęcie. Mam nadzieję, że... O, i to są sole Bingo Spa, które Ola również pokochała dzięki mnie, poznała się i jesteś bardzo z nich zadowolona. Powiem Wam, takie wiadomości mnie po prostu rozczulają. Cieszę się, że też trafiam w Wasz gust i cieszę się, że możecie z tych moich polecajek korzystać. Właśnie po to jest ta nasza mała społeczność, ten nasz mały domek, który zbudowaliśmy wspólnie na tym moim YouTube. To mnie bardzo cieszy. Naprawdę to mnie bardzo cieszy i z tego jestem ogromnie Wam, za to jestem Wam ogromnie wdzięczna i szczęśliwa, że mogę też gdzieś Was inspirować do fajnych rzeczy. Nie tylko do tego, żebyście testowali różne produkty, ale żebyście też gdzieś tam, jeżeli mówimy tutaj o jakichś kwestiach takich bardziej, wiecie, duchowych, że Wy też po prostu macie fajne przemyślenia i też się tym wszystkim dzielicie i też gdzieś tam, nawet jeżeli jest jakiś film, inspiracja do sprzątania, do gotowania, to Wy też z tego korzystacie i to mnie ogromnie, ogromnie cieszy. Dobrze, kochani, Myślę, że chyba tym akcentem będę kończyła. Mam nadzieję, że tej końcówki gdzieś tam nie zamotałam, bo powiem Wam szczerze, dzisiaj mam taki natłok myśli w głowie, że ciężko mi jest się skupić, bo mam mnóstwo i pomysłów i są też jakieś takie problemy, które gdzieś tam się też w tak zwanym międzyczasie pojawiły. Są sytuacje, które już dawno powinnam zamknąć, dopiero teraz te rozdziały zamykają się u mnie. Więc powiem Wam szczerze, naprawdę się dzieje. Ja jestem tylko ogromnie wdzięczna za to, że mam tę chwilę takiego, wiecie, wytchnienia, że mogę włączyć kamerę i zrobić coś, co kocham, czyli do Was chwilkę pomówić. Dobra, kochani, zabieram moją herbatkę, idę kończyć ten dzień, zmyję sobie makijaż, posiedzę w tej masce i będę dla Was planowała kolejne cudowne, mam nadzieję, interesujące filmy. Kochani, dziękuję pięknie za dziś, przytulam Was jak zawsze bardzo mocno. No i co? Do miłego następnego. Ciao!
써내려가 볼게. Yeah. 사랑해, 좋아해, 촌스럽지만 이렇게 고백해. 멋은 없어도 난 지금 진지해. 장난 아닌데 유치해, 미안해. 하지만.